Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku cyklu Pixel goni Pixel. Będę tu prezentował stare gry, takie, które niekoniecznie zyskały rozgłos i zasłużyły się czymś w historii elektronicznej rozrywki, ale takie, które moim skromnym zdaniem zasługują na zapamiętanie. Zacznijmy. Dziś zagramy w Escape from Colditz. Gra ukazała się w 1990 roku na komputery Amiga. Wymagała do działania 1 MB pamięci operacyjnej, a mieściła się na jednej 3,5-calowej dyskietce. W grze wcielaliśmy się w nie jednego, a aż w czterech bohaterów. Musieliśmy pokierować poczynaniami czwórki niemieckich jeńców, przepraszam, nazistowskich jeńców, Anglikiem, Francuzem, Amerykaninem i Polakiem, aczkolwiek narodowości tego ostatniego trzeba było się domyślać, bo to, co miało być naszą flagą, przypominało bardziej flagę Malty. W każdym razie nasi protagoniści musieli dokonać tytułowego zadania – uciec z Colditz. Colditz było niemieckim a walić poprawność polityczną, było niemieckim więzieniem dla żołnierzy, którzy wyjątkowo rwali się z powrotem na front. Wyjątkowo się rwali i wyjątkowo nieskutecznie, bo umieszczono tam jeńców, którym nie udało się uciec z normalnych obozów, jenieckich obozów. Pomysł na grę autorzy zaczerpnęli z planszówki o tym samym tytule. Efektem pracy programistów była gra, która jak na tamte czasy porażała rozmachem. Mieliśmy bowiem ogromne zamczysko, po którym można było względnie swobodnie się przemieszczać. Względnie, bo jednak drzwi trzeba było czymś najpierw otworzyć, a wszędzie pałętały się niemieckie patrole. W twierdzy były setki pomieszczeń, które różniły się od siebie pod względem wystroju. W grze było naprawdę sporo przedmiotów do zebrania i zastosowania, ale najważniejszym elementem, który zwalał z nóg, był rzut izometryczny. Było coś, co w tamtych czasach było namiastką widoku 3D. Oczywiście gra była pełna absurdów. Pierwszym pytaniem, jakie się pojawiało, było, dlaczego w całym więzieniu jest tylko 4 więźniów? Czemu więźniowie nie jedzą? Czemu strażnicy nie jedzą? I czemu, dlaczego, powiedzcie mi, dlaczego nie można żadnego nazisty zastrzelić? Ba, nawet w mordę nie można mu dać. Do dziś pamiętam moje rozczarowanie, gdy znalazłem niemiecki uniform wraz z karabinem. Okazało się, że broń służy tylko do ozdoby. No po prostu żal. Nie zmienia to jednak faktu, że spędziłem przy tej grze długie godziny, rozgryzając trasy patroli, rysując mapy zamku, czy czekając, aż jeden z bohaterów wyjdzie z izolatki. Ukończyć grę udało mi się dopiero po wielu, wielu, naprawdę wielu godzinach. Poziom trudności jest po prostu bardzo, bardzo wysoki. Zatem, jeśli lubicie wyzwania i nie boicie się pikselozy, naprawdę zachęcam do sięgnięcia po ten tytuł, gdyż mimo wielu, wielu lat gra nie straciła nagrywalności, co stwierdzam. To by było tyle w pierwszym odcinku. Zachęcam do komentowania pozytywnego. <laughs> Do usłyszenia.